Cześć, witajcie ludzie, z tej strony Invi. No i widzimy się znowu jakieś 2-3 dni przed początkiem nowej edycji serwera MCHC. No i słuchajcie, jakieś, nie wiem, miesiąc temu, 2 miesiące temu, tak samo się słyszeliśmy, tak samo, taki sam filmik był, który uzyskał wielką popularność ze strony całych, można powiedzieć, hardkorów Minecrafta, tak. Dużo, dużo, naprawdę dużo osób go udostępniło, tak samo ten filmik też możecie udostępnić, macie link oczywiście w opisie. No i tak, słuchajcie, teraz ta edycja będzie na 1.7, na 1.8, będzie opierać się głównie na potach, tak? Czyli, mówiąc w skrócie poty, maksymalne przygotowania w ekwipunku to jest pół godziny. Dalej, robicie seta, idziecie na bitwę. Nie ma rycia stone'a, nie ma rycia stone'a godzinami, nie ma wymyślania hotkey, nie ma wymyślania skryptów na kręcenie się wokół siebie, jak to było <laughs> wcześniej na poprzedniej edycji MCHC na hejście, tak? Nie ma czegoś takiego, po prostu wchodzicie, robicie seta, robicie poty i idziecie się bić. I nie chcę widzieć ani jednej osoby, która skończy edycję wcześniej niż 2 tygodnie po rozpoczęciu MCHC, bo naprawdę to będzie chamstwo, dlatego że teraz już nie macie na co narzekać, nie będzie knoków. Nie będzie nic, co by wam mogło przeszkadzać. Ta edycja po prostu powinna być świetna. Jedyne kto, co tutaj może zjebać, to jest administracja, ale myślę, że stanie na wysokości zadania i zrobi tak, żeby nam się wszystkim podobało, żebyśmy grali jak najdłużej. Mówiąc tutaj również o eventach, event na przykład Zamek Adminów, albo Gladiatorów też dawno nie było, to już naprawdę dawno nie było Gladiatorów. Musicie teraz ludzie pokazać, że rzeczywiście skoro chcieliście tę edycję na poty, no to pograjcie na tym, tylko że pamiętajcie o tym, że jeżeli padniecie, to miejcie w głowie ten taki nie wiem, impulsik. Ogarnijcie sobie tego umbana, wchodzicie i nie musicie kopać godzinę. Wystarczy, że pokopiecie pół godziny, zrobicie seta i zrobicie poty. A nawet jeżeli seta nie będziecie musieli robić, to 10 minut i macie wszystkie poty i idziecie się bić. I to jest wszystko. A głównie na serwerze o to chodzi, żeby się bić, żeby zdobywać pierwszą topkę, jeśli chodzi o graczy serwera, tak? O to, żeby zdobyć pierwszą topkę gildii. No jeżeli ktoś lubi kopać obsa, no to i tak będzie robił tego obsa, i tak będzie robił tego obsa, ale dawno takiej osoby zobaczyłem, bo w sumie z czego był Kuboid Kapa. Jeżeli chodzi o nas, czyli o 3/4, można powiedzieć, społeczeństwa minecraftowego, to wychodzicie i się bijecie, tak? I jeżeli padniecie, to się nie martwcie naprawdę, ponieważ wystarczy sobie ogarniecie tego bana i pójdziecie i, nie wiem, ogarniecie sobie od kogoś set, albo go sami zrobicie, maksymalnie ze zrobieniem seta to jest myślę pół godziny i zrobieniem pot i wyjściem na górę i żeby iść się bić. A jeżeli ogarniecie sobie od kogoś seta, to jest 10 minut robienia potek i lecicie po prostu na górę i napierdalacie i wbijacie pierwszą topę gildii i wbijacie pierwszą topę dla siebie, żeby być tym top 1 graczem na głównym serwerze w Polsce.
Także słuchajcie, nie ma teraz stękania, kwękania, srania i w ogóle wszystkiego, że są beczki, że są fosy, że to, bo knok będzie wyłączony. Także teraz nie macie już się do czego przypierdolić, ponieważ już teraz wszystko jest tak zrobione, że już musi wam się podobać, już musi wam się podobać. A te osoby, które będą kończyć edycję przez to, że są poty, są po prostu zwykłymi Steve'ami, ponieważ no co może być złego, co może być złego w potach? Idziecie na chwilę i po prostu robicie te poty i wychodzicie. Jeżeli nie potraficie się bić na te poty, no to idźcie, nie wiem, na jakiś serwer Sarafine albo na coś innego, żeby ogarnąć sobie przez te 3 dni poty jeszcze, bo też dużo osób może nie grało na poty, ponieważ, nie wiem, niedawno zaczęło swoją przygodę w Minecraft i chce właśnie pograć na taki serwer hardcore, no to niech idzie na jakiś serwer, niech ogarnie przez te 3 dni jeszcze te poty i tyle, a potem niech sobie na serwerze poszuka, nie wiem, na goglach, jak zrobić potkę na Fire Resistance i tyle, i możecie iść się bić, to nie ma nic prostszego niż poty. Także słuchajcie, to był taki film motywacyjny ode mnie.
Pamiętajcie, żeby ten, kto może, udostępnił ten filmik i wspomógł całą akcję.
Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, ponieważ to mega pomaga przy promingu tego całego filmu i tej całej akcji Gramy do końca. No i słuchajcie, to tyle ode mnie. Dziękuję, że wysłuchaliście do końca. Na razie i cześć.